Przepraszam za ten odświętny strój, no ale mamy święto. Idź Pod Prąd, jestem tuż po zakończeniu kolejnego dnia zjazdu i chciałem się z wami podzielić bardzo, bardzo radosną wiadomością. Otóż 2 lata temu na takim samym zjeździe Idź Pod Prąd podszedł do mnie jeden z Polaków i coś mi wręczył. Mówi, zobacz, to właśnie znalazłem w błocie w angielskiej, muzułmańskiej dzielnicy w Londynie. Co to jest? Patrzę. A to mikrobiblia. Bardzo symboliczne zdarzenie, że Polak na Wyspach Brytyjskich podnosi z błota Biblię w muzułmańskiej dzielnicy. Kiedyś wielkie protestanckie imperium, dzisiaj Biblia w błocie w muzułmańskiej dzielnicy. I podniósł ją Polak. Wtedy jeszcze nie był to mój brat w Chrystusie, przyjaciel z Idź Pod Prąd, mój rodak, ale jeszcze nie brat w Chrystusie. Ale teraz, od mniej więcej 2 godzin, radość panuje w niebie i na ziemi. To już jest dzisiaj mój brat w Chrystusie. Miałem okazję zrobić misia z nim z radości, że już jesteśmy na wieki razem. Ale chciałem też na podstawie tej historii pokazać wam, jak Bóg prowadzi was do poznania. Dzisiaj Józef, bo tak ma na imię mój nowy brat w Chrystusie, powiedział: Jezus już nie tylko kołatał do mojego serca, walił jakby taranem, już dłużej nie mogłem. Chciałbym, żebyś i ty, jeśli słuchasz tego, naprawdę przestał się opierać i zrozumiał, że zamykasz drzwi, znaczy nie otwierasz drzwi przed największym szczęściem, największym dobrem i najbardziej kochającą cię osobą we wszechświecie. Przed Jezusem Chrystusem, który umarł za moje i twoje grzechy. Nie ma sensu się opierać przed tą wielką miłością, jaką Bóg ma do ciebie.